Nazywam się Aneta Gruchała-Cisłak, jestem lekarzem na ostatnim roku specjalizacji z dermatologii i wenerologii. Łysienie jest znaczącym problemem, z którym zgłaszają się pacjenci. Stanowi problem zdrowotny i estetyczny e, oraz powoduje dyskomfort psychiczny. E, najczęstszą przyczyną wypadania włosów jest łysienie androgenowe. Dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet. U mężczyzn charakterystyczne jest przesuwanie się linii czołowej oraz przerzedzanie owłosienia w okolicy wierzchołkowej. U kobiet obserwuje się centralne przerzedzenie włosów w obrębie okolicy czołowej i ciemieniowej. Podstawą prawidłowej diagnozy jest wywiad z wykwalifikowanym specjalistą, ocena stanu klinicznego oraz trichoskopia, czyli badanie struktury włosa oraz skóry głowy w powiększeniu. W niektórych przypadkach konieczne jest pobranie wycinka ze skóry głowy i badanie histopatologiczne. Odpowiednia diagnoza umożliwia skuteczne leczenie i jego wyniki. W Silver Clinic dysponujemy szerokim wachlarzem metod leczenia łysienia. Dobieramy je indywidualnie do stanu klinicznego oraz potrzeb pacjenta. Możemy zastosować leki ogólne oraz leki miejscowe. Możemy również zastosować szereg zabiegów poprawiających mikrokrążenie, regenerujących mieszki włosowe i wpływających na porost włosów. Wśród nich znajdują się laser Fotona z komponentą erbowo-jagową oraz liczne iniekcje śródskórne, zarówno preparatami gotowymi, jak i osocza bogatopłytkowe. W niektórych przypadkach korzystne może być leczenie mikrochirurgiczne z przeszczepem włosów bądź zagęszczenie sztucznymi włosami BioFiber. Zapraszamy na konsultacje do Silver Clinic.